Szanowni Państwo, słyszymy, że premier Donald Tusk zapowiedział, że nie przyjdzie na Radę Gabinetową zwołaną przez prezydenta Karola Nawrockiego, jeśli na posiedzeniu Rady Gabinetowej będzie pan profesor Sławomir Cenckiewicz, przewodniczący Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Otóż, drodzy Państwo, po pierwsze, tak jak mówił mój przedmówca, jest to szantaż wobec pana prezydenta, a po drugie trzeba powiedzieć, że Donald Tusk po prostu boi się przyjść na posiedzenie Rady Gabinetowej, żeby odpowiedzieć na pytania pana prezydenta. Finanse publiczne są w katastrofie. Za chwilę przekroczymy konstytucyjny próg 60% zadłużenia w stosunku do rocznego PKB. Drożyzna szaleje. Donald Tusk wraz z ministrem Domańskim poszukują nowych źródeł finansowania dziury budżetowej, próbując wprowadzać nowe podatki, nakładać nowe podatki na polskich obywateli i nie chce przyjść na posiedzenie Rady Gabinetowej, aby zdać relację z tego, jak zamierza rozwiązać problemy Polek i Polaków panu prezydentowi. Zatem sztuczny powód, pretekst, powołując się na to, że pan Sławomir Cenckiewicz rzekomo nie ma należytych uprawnień czy też certyfikatów bezpieczeństwa.
Z tego rodzaju zagrywki nieczyste, no bo jak się nie ma prawdziwych argumentów, to gra się nieczysto, są na porządku dziennym. To jest bardzo złe dla państwa i tak państwo nie powinno funkcjonować. My powinniśmy mieć premiera nawet z opozycji, ale takiego, który potrafi współpracować dla dobra Polski, a nie niszczyć tą współpracę, nie kąsać wyciągniętej ręki do współpracy. I mówienie o tym, że ja sobie nie przyjdę na Radę Gabinetową. Co to jest w ogóle do cholery? Czy ten człowiek ma pojęcie, jak funkcjonuje państwo, jakie są obowiązki premiera? Czy tak powinna wyglądać współpraca pomiędzy prezydentem a premierem? Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na naszej konferencji prasowej. Jesteśmy tutaj w składzie przedstawicieli Prezydium Komisji Energii. Szanowni Państwo, dotarła do nas informacja o tym, że projekt prezydenta, który ma na celu obniżenie cen energii dla obywateli, jest mrożony. To jest skandaliczna sytuacja, dlatego my domagamy się natychmiastowego skierowania tego projektu do prac komisji. Jesteśmy gotowi przeprocedować ten projekt jak najszybciej, jak tylko wpłynie. W ciągu kilku godzin przygotujemy opinię Komisji Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych. Dziś, szanowni państwo, mamy do czynienia z sytuacją nadchodzącej groźby wzrostu cen energii dla obywateli. No a Sejm, który otrzymał od prezydenta projekt ustawy taki, jaki oni wrzucili, zresztą Według legislatorów niezgodnie z konstytucją do projektu ustawy wiatrakowej jest mrożony, zamiast go skierować natychmiast do pracy. Dlatego, szanowni państwo, żądamy tutaj szybkiej reakcji Prezydium Sejmu na zaistniałą sytuację. Otóż, szanowni państwo, z jednej strony mamy sytuację, gdzie lobbying głównie niemieckich i zagranicznych firm, które produkują wiatraki w Polsce, powoduje, że kolanami próbuje się przepchnąć ustawę w interesie tych producentów i inwestorów, zresztą też i naszych inwestorów, bo z KPO środki, jak usłyszeliśmy, mają wpłynąć do firmy państwa Kulczyków. Właśnie ten lobbying dużych firm i zagranicznych podmiotów, jeśli chodzi o zakres tych instalacji, jest duży, a z drugiej strony, szanowni państwo, kiedy mieliśmy posiedzenie razem z przedstawicielami firm koreańskich, które były przygotowywane do inwestycji w elektrownie jądrowe, po kilku minutach z komisji wyszedł minister tego rządu, ignorując po prostu inwestorów. No i słyszymy dzisiaj, że oni się zastanawiają, czy się nie wycofać z inwestycji. Dzisiaj, szanowni państwo, na posiedzeniu prezydium otrzymaliśmy też informację, że wizyta komisji w koreańskich instalacjach jądrowych i w tych małych reaktorach, i w dużym reaktorze zostaje ze strony koreańskiej odwołana, więc można powiedzieć, że dba się o interesy niemieckich firm energetycznych, a nie dba się o interes Polski, bo zachwiana jest w tej chwili możliwość inwestycji w instalacje jądrowe. Dlatego, szanowni państwo, jeszcze raz żądamy natychmiastowego podjęcia prac nad ustawą, która ma przynieść ulgę obywatelom i oczekujemy od pana marszałka, że nie będzie się wygłupiał z konsultacjami społecznymi nad projektem ustawy, która jest dokładnie w treści taka sama, jaką oni wrzucili, jak to mówili, wrzutką do ustawy wiatrakowej, więc była poddana i konsultacjom społecznym, i miała akceptację rządu. Więc tego rodzaju uniki są skandalem. A przypomnę, że projekt mrożenia cen energii Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło już ponad rok temu. Było to mrożone, później odrzucone. Również poprawki do ustawy, która była zgłaszana o mrożeniu cen, zostały wyrzucone. Ta ustawa została bardzo okrojona. Skrócono ją tylko do 9 miesięcy. No, myślę, że mieli plan taki, że jak Trzaskowski zostanie prezydentem, to zrzuci się na barki obywateli podnoszenie cen energii. Dlatego, szanowni państwo, widzimy tutaj grę polityczną, skandaliczną i jednocześnie atak na prezydenta, który ma być winny nieudolności tego rządu. Dziękuję bardzo. Proszę, pan Przewodniczący.
Premier Donald Tusk uruchomił protokół Przemysł Pogardy 2.0 i atakuje pana prezydenta RP Karola Nawrockiego dokładnie tak samo, jak atakował kilkanaście lat temu świętej pamięci prezydenta RP profesora Lecha Kaczyńskiego. Zamiast zajmować się rządzeniem, zamiast zajmować się szukaniem konsensusu w takich sprawach jak energetyka, bezpieczeństwo czy podatki, Donald Tusk bezczelnie atakuje pana prezydenta, szantażując go najpierw ustawą. Tu pan prezydent absolutnie nie daje się szantażować i żądamy natychmiastowego procedowania w Sejmie nad prezydencką ustawą mrożącą ceny energii dla milionów polskich rodzin. Z drugiej strony premier Donald Tusk atakuje pana profesora Sławomira Cenckiewicza, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, jakimiś wymyślonymi z palca argumentami. To znowu widać, ta bodnaryzacja prawa jest głęboko zakorzeniona w umyśle Donalda Tuska. Ten przemysł pogardy, atakowanie wszystkich polskich patriotów Tusk ma we krwi, nie ma na to zgody. Będziemy bronić konstytucji, ustaw i sprzeciwiamy się szantażowi Tuska wobec i pana prezydenta, i wobec pana profesora Cenckiewicza, który zgodnie z prawem może wykonywać swoje obowiązki. A to, że oczywiście pan profesor Cenckiewicz posiada największą i najgłębszą wiedzę na temat no, szczególnie tego prorosyjskiego okresu w biografii Donalda Tuska, czyli lat 2007-2014, kiedy to Donald Tusk był najbardziej prorosyjskim i proputinowskim premierem w trzeciej RP, to oczywiście Tuska boli. Nie dla szantażu pana prezydenta, nie dla ataku na szefa BBN, nie dla przemysłu pogardy przez Tuska. Panie Tusk, jak nie potrafi pan rządzić dla milionów Polaków, to lepiej pan odejdź, a nie szkodź Polsce, bo dzisiaj Polska potrzebuje pracy dla Polski i Polaków, a nie potrzebuje przemysłu pogardy Tuska w wersji 2.0.
Szanowni Państwo, słyszymy, że premier Donald Tusk zapowiedział, że nie przyjdzie na Radę Gabinetową zwołaną przez prezydenta Karola Nawrockiego, jeśli na posiedzeniu Rady Gabinetowej będzie pan profesor Sławomir Cenckiewicz, przewodniczący Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Otóż, drodzy Państwo, po pierwsze, tak jak mówił mój przedmówca, jest to szantaż wobec pana prezydenta, a po drugie trzeba powiedzieć, że Donald Tusk po prostu boi się przyjść na posiedzenie Rady Gabinetowej, żeby odpowiedzieć na pytania pana prezydenta. Finanse publiczne są w katastrofie. Za chwilę przekroczymy konstytucyjny próg 60% zadłużenia w stosunku do rocznego PKB.
Drożyzna szaleje. Donald Tusk wraz z ministrem Domańskim poszukują nowych źródeł finansowania dziury budżetowej, próbując wprowadzać nowe podatki, nakładać nowe podatki na polskich obywateli i nie chce przyjść na posiedzenie Rady Gabinetowej, aby zdać relację z tego, jak zamierza rozwiązać problemy Polek i Polaków panu prezydentowi. Zatem sztuczny powód, pretekst, powołując się na to, że pan Sławomir Cenckiewicz rzekomo nie ma należytych uprawnień czy też certyfikatów bezpieczeństwa. Drodzy Państwo, wypisz, wymaluj, zemsta Donalda Tuska. Zemsta polegająca na tym, że pan profesor Cenckiewicz jest współautorem książki Zgoda, której są ujawnione kulisy zgody wydanej przez Donalda Tuska jako premiera na współpracę Polskiej Służby Kontrwywiadu Wojskowego z Federalną Służbą Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. To wreszcie film Reset, w którym też pan profesor Cenckiewicz miał istotny udział w zakresie scenariusza i przygotowania faktów co do decyzji podejmowanych przez Donalda Tuska na szkodę polskiego interesu publicznego. Dzisiaj Donald Tusk jest w potrzasku, nie potrafi rządzić, a szuka pretekstu, aby nie stawić się na Radzie Gabinetowej. Najwyższy czas, aby Donald Tusk albo wziął się do pracy, a jeśli nie potrafi dobrze rządzić, złożył dymisję i ustąpił miejsca ludziom, którzy w służbie państwa polskiego będą dobrze wykonywać swoje obowiązki środowisku Zjednoczonej Prawicy.
Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, Hubert Kowalski, TVP Info. Panowie wspominali o panu Sławomirze Cenckiewiczu, więc chciałem zapytać o to poświadczenie bezpieczeństwa. Kancelaria premiera złożyła wnioski kasacyjne, jeżeli chodzi do NSA, jeżeli chodzi o decyzję WSA w tej sprawie. Sam zainteresowany twierdzi, że takie poświadczenie ma, ale szefowie służb ponoć tajnych informacji mu nie udzielają. To w takim razie jak to jest z tym poświadczeniem bezpieczeństwa?
No to łamie prawo oczywiście kancelaria premiera Tuska nie pierwszy raz. Wojewódzki Sąd Administracyjny wypowiedział się w sprawie poświadczenia bezpieczeństwa pana profesora Cenckiewicza i po prostu je posiada, uchylił decyzję niższe.
Nieprawomocny to był jeszcze wyrok.
No, jest, ale obowiązująca i nie ma żadnej bodnaryzacji prawa, nie ma żadnej tuskizacji prawa, obowiązuje w Polsce prawo i nas opinie Tuska czy szefów służb nie interesują.
Nieprawomocna decyzja, ale decyzja nieprawomocna obowiązuje.
Prawo twarde, ale prawo. W związku z tym pan profesor Cenckiewicz, który jest oczywiście solą w oku Donalda Tuska, z uwagi na to, że zna wszelkiego rodzaju macki wokół Tuska, które prowadzą na Kreml i na wschód, jest oczywiście przez pana Tuska atakowany, ale nie ma na to zgody. Świetnie o tym powiedział pan minister Ireneusz Zyska o książce Zgoda. To jest taki, myślę, sygnał, że każdy Polak, który przeczyta tą książkę, ma świadomość tego, jak bardzo Polsce szkodził Tusk swoją prorosyjską polityką. I to, że dzisiaj pan profesor Sławomir Cenckiewicz, który jest polskim patriotą, jest tak bezczelnie atakowany przez Tuska i jego służby, za to wszystko będą oni rozliczeni. Tam, gdzie łamią prawo, będą postawione im zarzuty. Nie ma zgody na to, że sobie interpretują prawo, jak sobie myślą.
Tak, szanowni państwo, Donald Tusk kieruje się prywatną zemstą, prywatą, która szkodzi Polsce, bo odmawiając udziału prezydentowi w Radzie Gabinetowej, do czego ma obowiązek, no, szuka jakiegoś pretekstu, oskarżając zupełnie bezpodstawnie profesora Cenckiewicza. Oskarża go oczywiście za to, że ujawnił jego różne związki oparte o dokumenty, nie o widzimisię, więc gdyby tak było, gdyby to była nieprawda, to profesor Cenckiewicz przegrałby procesy w sądzie o zniesławienie. Takich procesów nie przegrał i nie przegra, ponieważ są na to twarde dokumenty. I szanowni państwo, dzisiaj Donald Tusk zamiast podnosić podatki, powinien zająć się prowadzeniem państwa, a nie wojną z opozycją, wojną z prezydentem, wojną z wolnością słowa, wolnością nauki i wolnością demokratyczną naszych obywateli, a swoją postawą niszczy pozycję polską na arenie międzynarodowej i dla dobra Polski dobrze by było, jeśli jest patriotą, żeby się podał do dymisji i otworzył drogę do współpracy międzynarodowej naszemu krajowi.
I trzeba dodać, że premier Tusk nie ma prawa meblować gabinetu panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, również w zakresie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, a te działania podejmowane przez premiera Tuska miałyby do tego zmierzać. Zatem należy tutaj powtórzyć za panami posłami, premier powinien wziąć się do pracy, bo problemów mu coraz przybywa, a zupełnie w tej chwili wywołuje wojnę z opozycją, z prezydentem, zamiast szukać jakiegoś konsensusu w najważniejszych sprawach rozwiązania problemów Polek i Polaków.
Ale skoro pan Sławomir Cenckiewicz nie otrzymuje faktycznie takich tajnych informacji, to czy na przykład na jakimś spotkaniu w BBN-ie rząd powinien poruszać tajne tematy przy nim, czy powinni poczekać na...
Pan Sławomir Cenckiewicz zgodnie z prawem ma dostęp do dokumentów ściśle tajnych, a to, że Donald Tusk rozumie prawo i chce je stosować tak, jak je rozumie, no to jest niestety nieszczęście dla naszego kraju. Nie ma żadnych podstaw, żeby profesor Cenckiewicz brał udział w Radzie. Tam nie ma warunku w ogóle posiadania dostępu do ściśle tajnych dokumentów.
A jeżeli Donald Tusk uważa, że takich tajnych informacji nie powinien przekazywać, to niech przekazuje tylko jawne informacje, a stan polskiego budżetu to jest sytuacja jawna i o niej powinien być informowany i prezydent, i polskie społeczeństwo, bo jak się dowiadujemy, że chce się wprowadzać nowe podatki, no a tych ze 100 konkretów poluzowania podatków nie ma, ich nie będzie, no to to jest sytuacja taka, że to są uniki premiera, któremu się nie chce pracować, bo wiemy, że on nie lubi pracować. W Sejmie to w ogóle ma obrzydzenie do przychodzenia do Sejmu, ale jak ma obrzydzenie do pracy dla Polski, to niech się poda do dymisji. Naprawdę niech nam nie zawraca i Polakom głowy, niech po prostu otworzy drogę do normalnej pracy w Polsce. Prezydent wyciągnął dłoń, powiedział, ja chcę zakończyć wojnę polsko-polską. A z drugiej strony co jest? No z drugiej strony jest atak bezpardonowy, idiotyczny wręcz, no bo twierdzenie, że prezydent sobie kupił limuzynę, no wszyscy wiedzą, że to SOP kupił, który podlega pod premiera.